Karolcia, zobacz, tu jest napisane, że to jest bardzo trudne wygrać.
<gasps> To jest mega trudne.
I z tym Simonem... Tak, i ten Simon teraz śpi, za chwilę się zacznie nowa runda. My musimy to wygrać, zobaczysz.
Nie uda nam się, to jest zbyt trudne.
Musi nam się udać. Ja wiem, że tu jest napisane, że to jest bardzo trudne i najtrudniejsze na świecie, ale damy radę.
Nie damy rady tego przejść.
Damy radę, to jest Simon mówi. Teraz musimy uważać. O, nie, musimy jak najwięcej zaznaczyć swoich. O nie, Karolcia, ty za dużo zaznaczyłaś.
O, ha, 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 ja mam najwięcej.
O nie, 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 nie. Ja muszę jeszcze więcej.
Wygram.
Ja biorę te... Ja wygram! Ja muszę mieć najwięcej punktów.
Nie.
Simon mówi, że Cebulsonn... <gasps> Nie wygrałem!
Nie, ktoś inny, ha, ha, ha.
O nie!
Nie udało ci się. Widzisz, mówiłam ci, że to jest trudne, nie damy rady.
Nie, to jest bardzo łatwe. Ja wygram, ja będę najlepszy. Musimy dotknąć jego twarzy, szybko.
Nie, Marcinek mi mówił, że to jest bardzo trudne.
Marcinek się nie zna. Ja szybko! Jest, dotknąłem. O nie, nie byłem pierwszy.
Ja też.
Kto był pierwszy?
Ha, ha, ha.
Ale zobacz, ile tu nubków, ile tu Simonów biega.
Nie wiem, nie widziałam.
Wow, na deskorolkach. <gasps> Nawet trzeciego miejsca. Ty miałaś trzecie miejsce. Uuu, Karolcia, ty jesteś...
No, mówiłam.
O, teraz moje ulubione. Musimy tańczyć jak on. Teraz robimy...
A ja nie wiem, ja nie umiem tego, to jest trudne.
O nie. Ja nie wiem, czy ja dobrze... Zaz... To tak, to to. A, za...
Nie, ja nawet nie zdążyłam zaznaczyć.
Teraz się przechylił i robi fikoła, więc najpierw przechylenie i potem piruet.
Oszustwo.
Zobacz, teraz dam radę, zobacz, tańczę jak on.
Ja, ale...
A ty źle! Nie tak.
Bo ja nie umiem tańczyć.
Musisz się nauczyć, po, teraz na ręce, na głowę i fikołek. Czyli na rękę.
To jest bardzo trudne.
Zobacz, zobacz, zobacz. I fikołek chyba to.
A!
Uwaga. Jest!
Widzisz, prawie.
Dałem radę. <laughs> A ja dałem radę, jestem...
Ostatnie mi nie wyszło.
Patrz! Wygrałem rundę! Jestem najlepszy.
O nie!
Ale super.
Nie możesz wygrywać, ja muszę wygrać.
<gasps> Teraz runda, patrz.
Lawa!
Przejdź lawę, ale czad. Dobra, trzeba skakać na mięso.
Po tym mięsie, skacz!
Szybko. Ta... Nie, popchnęli mnie!
Ha, ha, ha!
No nie, to za oszustwo.
Będę pierwsza!
Nie możesz! Jaj, poparzyłem się.
Prawie, trzecia byłam.
Trzecia, to ja chyba jestem pięćdziesiąty. Ale mnie...
I nie popaliłam sobie włosów.
A mnie popychali! Dobra, nie fair to było. To jest oszustwo. Które mieliśmy miejsce teraz w ogóle? Za...
Drugie.
Ty miałaś drugie? Nie wierzę w to.
Nie, ja miałam pierwsze.
Finałowa runda! Zobacz.
Wow, co to jest?
Zrób największą tęczę. O, ja cię kręcę.
Oto takie się kiedyś grało w tego węża.
Tak! Tak, jak Slither tier o, te węże. Ale ja będę miał najdłuższego węża.
Wszyscy, wszyscy mi zjadają, zostawcie mi.
Ja... A to... A to da się? Nie da się komuś zjadać, nie? To tylko trzeba te, dobra.
Nie, da się, zabierają mi.
Tak?
No.
Ale ja... A miałem drugie miejsce! Ha!
Dobrze.
Brawo!
I uwaga. Patrz, jest teraz... No nie, nawet nie byliśmy na trzecim miejscu.
Ha, ha, ha.
Ja mam czwarte, ty masz...
Nie wygrałeś, nie wygrałeś.
A ty masz siódme, ty jesteś gorsza ode mnie, nubek, nubek jesteś.
Nieprawda, nieprawda.
Zobaczymy w następnej rundzie. Na razie Simon śpi, ale w kolejnej rundzie wygram. Zobaczysz.
No.
I będą kolejne też trudne. Tak jak tu napisali, że to jest bardzo trudne do wygrania i nie da się tego wygrać.
Tak, mówiłam ci.
No. I za chwilę będzie kolejna runda, Karolcia. Patrz, Simon się obudził.
Ja się boję.
Nie bój się. Teraz musimy znaleźć swój cień.
Ja się boję, to jest straszne, zobacz.
O, ja cię kręcę, który jest mój cień?
Wszystkie są podobne.
Ale nie, no bez kitu, naprawdę wszystkie cienie są takie same.
O, znalazłam.
O, jest mój! Mój, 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 widzę.
Ja szukam po długich włosach.
A ja znalazłem jeden tylko. A ty aż cztery?
Ha, mam drugie miejsce, mam drugie miejsce.
Nie. <gasps> Karolcia, ty jesteś lepsza ode mnie! O, o nie!
A mówiłam ci, nie, orzucę głowami.
Zobacz, uwaga na głowę! Tak, rzuca głowami, nie wolno wstawać na głowę.
A, uciekaj.
Ale łatwe, tu są cienie. Szybko, trzeba brać te punkciki. Ała, ała, ała! Jednak to nie jest tak...
Jakie punkciki?
Tutaj plus jeden, widzisz? Ej, jednak to nie jest takie łatwe.
Aha, dopiero teraz zobaczyłam. Ała!
Ale jaja. I co? Wygrałem! Najwięcej punktów zebrałem. <laughs> Haha!
To źle nalicza, mówię ci.
Dobrze nalicza, ale teraz jak ja wygrałem, to właśnie dobrze nalicza.
Nie, źle.
O, o. O, teraz.
Połącz swoje klony.
Dobra, ale tu jest ślisko. Dobra, biorę klony. Szybko, jak najwięcej klonów.
Szybko.
O nie, gdzie są moje klony?
One uciekają, widzisz?
No właśnie widzę jeden mi... Stój, Cebulsonn! Normalnie stał mój klon.
Są małe i uciekają. O, widzę twój.
Ale jaja. <laughs> Ale ja...
Stać, nie uciekać.
Nie uciekajcie mi, małe Cebulsony! Nie, kto wygrał?
O nie.
A, jednym punktem prawie wygrałaś. O, o. Same głowy mamy.
Haha, co teraz?
O, patrz, musimy... Aha, musimy zebrać...
Co musimy zrobić?
Zebrać chyba dużo głów, wiesz?
To jest jakieś dziwne.
Dobra, tak. Trzeba skakać na głowy.
To jest jak klocki Lego.
Tak, trzeba jak najwięcej głów zebrać. Szybko, moja, moja głowa.
A można na kogoś?
Właśnie nie wiem. O, nie, a nie, nie da.
Stój.
<laughs> Chciałem ci wskoczyć na głowę, ale się...
A, byłeś drugi.
Ło, dobrze, teraz prawie dobrze nalicza. Ciekawe, co będzie kolejne.
Prawie.
No, bo jakbym wygrał, to by dobrze naliczało. O, idź kiedy...
Musimy iść teraz.
Idź, kiedy on patrzy. O, o, uważaj, bo będzie strzelał, nie teraz. Teraz idziemy. O, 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 stop.
Nie, poczy... Pomyliło mi się.
Ahaha. No właśnie, bo ty musisz iść dopiero...
O nie.
Nie! Zapomniałem!
Ha, ha, ha.
To trzeba...
Widzisz, tobie też. To jest na odwrót.
No. Tak, to trzeba iść wtedy, kiedy on patrzy. Dobra, nie patrzy.
Szybko.
Patrzy!
Teraz.
Dawaj, szybko, nie patrzy. Ło, ale fart. Ale Karolcia, ty byłaś najlepsza, ja drugi. Ała!
A czemu mnie zastrzeliło?
Ej, nie oszukuj, Simon.
Nie, strzel...
Znowu to jakieś oszuku... oszukaństwo to jest.
No właśnie, i co? To źle naliczyło, osz oszukało nas. Ale patrz!
O, byłam trzecia.
A ja drugi!
Jej!
Patrz, już prawie jesteśmy najlepsi, jeszcze trochę i wygramy. Mam nadzieję, że kolejne gierki będą jeszcze trudniejsze i my wygramy. Okej, zaczęła się kolejna runda. O!
Zamrozić musimy klony.
Zamrozić klony swoje, to zobacz, musimy tak o...
Au, au, każdy włazi na mnie.
Tak. O nie, z siebie zamroziłem niechcący.
Zimny jest ten lód.
Sie... No, bo nie możesz ty dotykać lodu, tylko twój klon musi dotykać lodu. Ja zamroziłem.
Boże, ile jest tych klonów? Ała!
Zamroziłem wszystkie swoje klony już, a ty już nie masz żadnego. Już zamroziłaś wszystkie.
Bo ja zamroziłam.
O, ja wygrałem!
To czemu ty jesteś?
Bo ja szybciej.
Oszukaństwo, ja szybciej od ciebie.
Ja szybciej byłem, szybszy byłem.
Nie!
O, o, patrz!
Kłamstwo, nie gram w to.
Musi nas zeżreć teraz, musimy wpaść do jego buzi. Ale jaja, a tu są kolce.
O!
Ja chcę do... Patrz, udało mi się.
Niebieski kwiat i kolce wpadłeś?
Tak, wpadłem do jego... Ojeju!
A ja nie mogę, za szybko, au!
A! Też się ześlizgnąłem. Ajajaj, musimy to wygrać, Karolcia.
Dziwne to.
O, o. O nie, kto inny wygrał? I ja mam teraz uf. O, rzeczywiście, teraz mam emotkę uf.
Widzisz, ja też mogę klaskać.
Wow, dobrze.
Co teraz? Zobacz, coś strasznego.
O, o. Nie patrz w jego oczy.
Nie patrz w oczy.
Dobra. Nie pa- A czemu? A ja chcę. I co teraz?
Nie, nie patrz.
A! Dobra, widziałem, bo te oczy wypadają. I po prostu...
Poparzy ci.
Ta, poparzy mi oko. Nie pa...
Poparzą ci oczy.
<laughs> Poparzy mi... O nie, ale ja dużo... Ja cały czas patrzę.
Widzisz?
O nie. A ty... <laughs> Je, jedna osoba tylko punkty miała, ale jaja.
Brawo!
O!
Co my mamy na głowie? Co to jest?
Yy, znaleźć musi...
Latarki.
Latarki, co się stało?
<gasps> Ale ciemno, ale ciemno.
Aha! Bo my musimy znaleźć jego kulki teraz. O, patrz, ja widzę jedną.
Ale ciemno, ja się boję.
Nie bój się, musimy po prostu znaleźć...
Tu są pająki.
Weźmy kulki, musimy wygrać, musimy być najlepsi.
Nie, tu są pająki.
Nie bój się, nie teraz, nie bój się o pająkach. Zobacz, już jest widno, widzisz? Przecież cię przegramy.
O, jestem druga.
Ale nie jesteś pierwsza, ja też.
Nieprawda.
Musimy wygrać.
Nie, jestem pierwsza, mam pięć i to był remis.
Karolcia, musimy to wygrać. Yy, teraz musimy zebrać dużo głów.
Nie.
Chodź. Zobacz, ja pierwszy, ja mam, już mam jedną.
Nie.
Ło, ile ty masz głów. Ja cię kręcę.
Nie mogę skakać, jestem za ciężka.
A mogę, a mogę ci skoczyć na twoją głowę?
Nie, nie możesz.
Dlaczego? Ja chcę na twoją.
Haha, jestem największa. Nie.
Nie, ale jaja nie byłaś, byłaś prawie, miałaś drugie miejsce.
Druga.
O, i co teraz? Kto wygrał? My? My wygraliśmy.
Nie.
Nie, na pewno. Patrz!
Ja drugie miejsce, ha, ha, ha.
Drugie miejsce, patrz! Ale jaja. Dobra.
Niedługo będziemy pierwsi.
Tak, niedługo będziemy pierwsi, wygramy to. Następnym razem nam się uda.
Na szczęście za chwilkę wstanie i teraz będziemy mieli szansę wygrać. O, w ogóle to był...
Ciekawe, co to będzie, zobacz.
O, teraz musimy swoje części poz y, poznajdywać.
O, moje włosy różowe.
Szybko, ja będę pierwszy, ja muszę swoje całe ręce.
Widzę twoją głowę, widziałam twoją głowę.
Tak? A ja, a ja nie wiem, gdzie jest moja głowa.
No.
Jeszcze, nie, brakuje mi jednej ręki, jednej głowy. Jest!
Tak szybko, ja nie wiem, gdzie są moje rzeczy, oszukują.
O nie! Jeszcze jedna ręka! Jest! Czy to ja wygrałem?
Nie.
Ja mam wszystko już.
Zobacz, nie mam nogi.
A ja mam wszystkie. O, jest!
Aha, wygrałeś.
Wygrałem! Ale czad, jedenaście punktów tu zdobyłem. I druga runda. O, o. Co tu się dzieje? Musimy coś policzyć. O nie!
Policz.
Raz, dwa, trzy, cztery, e, cztery. Musimy policzyć kłódki. Ile jest kłódek?
No, szybko.
Ale jaja, ja policzyłem kłódki.
Szybko, szczoteczek jest osiem.
O nie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na pewno? Nie ma osiem, ja zaznaczam dziewięć.
No. Osiem. Osiem jest.
O nie. Nie było do zaznaczenia osiem.
Dziewięć nożyczek, szybko.
Sześć nożyczek, ty mnie oszukujesz.
Nie, dziewięć jest.
To ty mnie specjalnie chciałaś oszukiwać. Ja wygrałem, zoba, wygrałem, najlepiej liczyłem.
Nieprawda. Nie. E.
Tak, ty mnie chciałaś oszukać.
Idź do domu. Jakiego domu?
No musisz znaleźć swój dom. Ja jestem księżniczką, więc pewnie wieża jest moim domem. Teraz jestem strażakiem, więc palący się dom.
Też jestem księżniczką, ha, ha, ha.
Haha. Teraz jestem małpką.
Szybko, małpa.
O nie, nie wiem, gdzie małpy mieszkają. W zoo! O, w lesie.
Szybko, nie w zoo, na drzewie.
Tak. Na drzewach. Teraz bokser. Bokser w ringu oczywiście. Nie, no nie zdążyłem. Ty wygrałaś!
Haha, byłam druga. Zobacz, miałam więcej od ciebie punktów.
Ale ja, ja... No pierwsze miejsce. Co to się stało? Nie można stanąć.
Nie wolno ich, nie wolno ich deptać.
Aha. Dobra.
Musisz skakać, ale nie na nich.
Okej. A co się stanie, jak na nich stanę?
Zabijesz ich.
No co ty gadasz? Nie no, to chyba nie, nie można ich zabijać. To ja chcę punkty. Ty wygrałaś!
Ha!
A ja byłem drugi.
Mówiłam!
Zobacz, jesteśmy coraz lepsi.
Ja jestem, nie ty.
Może tą rundę w końcu wygramy. O, teraz będziemy musieli dużo jeść. Uwaga, teraz musimy jeść tako.
Tako!
O nie, rybę zjadłem. Ja chcę tako.
Gdzie jest tako?
Jest taką kolej... O, ryby, ryby! Szybko, znalazłem rybę.
Szybko! Ryby?
Tak, zjadłem kolejną rybę.
Boże, nie widzę ryb, to jest ośmiornica.
Teraz co? Yy, kurczak!
Kurczak.
Jest kurczak pierwszy, jest kurczak drugi, jest kurczak trzeci. Czy kur...
Niedobry ten kurczak.
O nie, nie wygrałem, miałem drugie miejsce. Ale ja...
Ha, ha, ha.
Ale uwaga, patrz! Pierwsze i drugie miejsce mamy!
<gasps> Je, widzisz?
Zobacz, jacy jesteśmy dobrzy!
Juhu!
Wow! A tutaj macie do wyboru dwa odcinki, które możecie sobie z nami obejrzeć. Jest tu więcej.
Tak, wbijajcie do nas!
Wbijajcie na te odcinki, bo są naprawdę świetne, nie pożałujecie.
Chodźcie!
Chodźcie, chodźcie i subskrybujcie oczywiście kanał.
Tak.